Petardunia jest. Kurde, ale my coraz lepiej wyglądamy.
Mm, coraz młodziej.
Siemanko, cześć, cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy kibice. Kolejny odcinek z nim, czyli z Bartkiem.
Cześć, jestem Bartek. Cześć, jestem Bartek. Cześć, jestem Bartek.
Witam serdecznie.
Cześć wszystkim, cześć Maćku.
To co, nie przeciągamy, lecimy?
Lecimy.
A na co zapraszamy?
Co mamy, tym gramy!
Co mamy, tym gramy! Klubowe Mistrzostwa Świata i my jesteśmy na nie przygotowani razem z Panini, proszę Państwa. Paczuszki mamy od nich takie.
Tak, mamy po jednej dużej paczce, gdzie są dwadzieścia cztery karty i po trzy bosterki, gdzie jest po sześć kart.
No dobra, zanim otwieramy paczki, to krótkie przypomnienie o tym, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w sklepie Sneakers Joint X Dropzone, tutaj właśnie nagrywamy. Jak widać są super parki butów. Także wpadajcie w ogóle, bo sklep jest w Katowicach na ulicy Wojewódzkiej trzydzieści. Serdecznie zapraszamy, bo przygotowali tam dla wszystkich promocję, gdzie za darmo można zgarnąć berbiki. O wszystkich szczegółach powiemy później.
Tak jest, powiemy później, także tu będą berbiki, tu będą otwierane paczki, ale zanim to wszystko nastąpi, to musimy się dowiedzieć, do jakich zespołów będziemy kompletować naszych zawodników. I tutaj z pomocą przychodzi niezawodny Secret Ball. Mój drogi, są dwa.
Jeden, dwa, dobrze.
Który chcesz, ten czy ten? Wybieraj, który?
Ja, niech będzie ten, nie, nie będę mieszał, tak.
Ten? No dobra, no to w takim razie ty pierwszy otwieraj. Sprawdź, co masz w środku.
Dobrze.
Ej, panowie! Jeszcze jeden taki numer i z wami nie gram.
Nowy Opel Astra Sedan Active. Niemiecka jakość prosto z Polski.
Jest koszulka, także już pierwsze zaskoczenie. O, o, proszę bardzo. Juve.
Masz taką?
Nie mam.
Już masz.
No już mam, pięknie.
<laughs> Proszę bardzo. A sprawdźmy w takim razie, co jest u mnie. Uwaga. Tut, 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 tut. Ładne jakieś barwy. Uuu, człowieku.
Co to jest?
To jest Leeds.
Leeds?
Leeds United.
Proszę bardzo.
Proszę Państwa, także nie tracimy czasu i zakładamy je na siebie.
Dobra.
O, ale to ładne.
Uuu, siadło.
Nie, pasuje ci to, Juve.
Pasuje, pasuje.
No to co? Bez zbędnego kolejnego przeciągania.
Cały czas bez zbędnego przeciągania.
Otwieramy paczuszki Panini. Sześć kart w środku.
Uwaga, kogo tutaj mamy? U mnie jakieś poklejone mocno.
Tu będzie też trudno, nie będziemy znali wszystkich piłkarzy, bo są drużyny też z Azji, są drużyny z Ameryki Południowej, także...
Będzie zabawa.
Tak?
Uuu, Gvardiola z Manchesteru City, proszę Państwa, na przykład mam. Pana sobie na pewno wezmę. To? Też masz Gvardiola.
Nie, dobrze, dobrze.
Ale ja byłem pierwszy.
Tak, tak. O!
Nie, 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 nie.
No nie, nie.
Jest V A R.
Penalti a favor del Real Madrid.
No dobrze, dobrze, niech będzie.
Ale wiesz już kogo?
Tak, wiem już kogo.
Proszę bardzo, chwal się.
Carlos Moreno, bramkarz.
Mhm.
Axel Witsel i Davies z Bayernu Monachium.
Mhm. Okej. U mnie Gvardiol, Brandt I Armani. Żebyśmy dobrze wyglądali, to na bramce stanie Armani.
Armani, no pięknie. Tych tu, tych tu, jedziemy z kolejną paczuszką.
Jadą, jadą chłopcy.
Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy.
Kiedyś to tak lżejszy ten klej był.
O, o, Neuer, Neuer.
Co? Oj.
To ja będę miał dwóch bramkarzy w takim razie.
A u mnie... U mnie... Ładnie! Phil Foden. Uuu!
Griezmann!
Federico Valverde! Cieszę się z zawodnika Realu Madryt, no ale jest jak jest. <gasps> Mam gościa z Juve i co ty teraz zrobisz?
<gasps> Jak to?
Cambiasso?
Myślałem, że jak ja jestem w Juve, to ty mi musisz oddać wszystkich z Juve, a ja tobie wszystkich z Leeds.
Proszę. Proszę.
Ale nie wiem, czy ja go chcę.
Nie no, teraz to musisz go wziąć.
Dobrze, biorę go.
Tylko je, jest jeden problem.
No.
Znaczy nie będzie w paczce raczej nikogo z Leeds.
O, dobra, to ja już wiem.
Będę miał... Kogo?
Biorę Neuera, Antoni Griezmann i podarowany od ciebie Cambiasso.
Mm. Mhm. Bardzo proszę.
Oby ci się nie spisał.
U mnie, proszę Państwa, Phil Foden, młodziutki, Janek Sommer i Federico Valverde. Pozdrawiam wszystkich fanatyków Realu Madryt, drugiej najlepszej drużyny w Hiszpanii.
Musiał, musiał wbić szpilkę.
U mnie na razie na sześciu mam dwóch bramkarzy, także jest mega fajnie.
Ja też mam dwóch bramkarzy. Jedziemy.
Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy.
Ostatnia to taka mniejsza, później to taka super...
Tak jest, potem na grubo.
Dawaj mnie to!
No nie, Griezmanna znowu.
Co?
Ale legenda, proszę bardzo.
Ale legend! Jest Kevin De Bruyne, który zakończył już swoją przygodę z Manchesterem City.
No nie wierzę, no nie wierzę w to.
O, proszę bardzo, o, dziękuję. Timothy Weah.
Teraz może ja się pierwszy pochwalę.
Pochwal się.
Chciałbym się pochwalić. pięć sekund mogę wypić kefir. Dawaj. Zrobi to. Nie! Koniec! Proszę Państwa, u mnie w trzeciej paczce Vitinha i Kevin De Bruyne.
U mnie tak, Christopher Nkunku?
Nkunku, no, zwycięzca Ligi Konferencji.
Nkunku? Ligi Konferencji, tak. I do tego podarowany przez Maćka Weah.
Wow!
Ilu masz zawodników?
Ośmiu.
Ja też ośmiu.
Ale kurde, to idzie, co?
No i teraz gruba paka.
Ale ta paka jest taka, ile tu jest?
dwadzieścia sześć kart.
Człowieku, kogo my tu mamy?
Uuu, coś mi tu się na złoto.
Co?
Pięknie, Vinicius Junior. Złoty, proszę bardzo.
Człowieku, ale jaka to jest karta?
Golden Baller, Golden Baller.
Patrz to.
Golden Baller, Golden Baller.
Proszę Państwa! Były napastnik F C Barcelony Luis Suarez. Znowu Federico Valverde. Znowu Jan Sommer. O co tutaj chodzi?
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
O co tutaj chodzi, ja się pytam.
Ja mam Ramosa nawet.
No nie wierzę.
O, znowu?
Ildiza. No nie, trzeci Jan Sommer u mnie? O co tutaj chodzi?
O, Rodrigo, proszę bardzo. Real Madryt.
Ale mam napadziora dobrego z Interu. Marcus Thuram.
Myślisz, że Ramos jeszcze jest dobry?
No, widziałem taki filmik, jak mu Bogusz założył siatkę w lidze meksykańskiej. Ja bym na twoim miejscu go brał. Na pewno mu nie można charakteru odmówić. Chcesz się pochwalić?
E, dobrze, pochwalę się.
Proszę. Zacznij.
Proszę bardzo.
Święta już za nami, także pozbądźmy się tych paczek jak najszybciej.
I, i, i.
Co to będzie?
Jest!
Są ekrany, uwaga, uwaga.
Nie!
Yes!
Winicjusz.
Aż mi zabruczało w brzuchu normalnie z wrażenia.
Do tego Ildis.
Ildis.
Ildis, bardzo dziękuję za pomoc w przeczytaniu nazwiska.
Hmm? Bardzo proszę.
Rodrigo.
Trochę się Real tam robi u ciebie.
Gallagher z Atletico Madryt.
Mhm.
Pawlowicz. Devri? Devri?
Daj w ryj.
Devri. Devri?
<laughs> Mhm.
<laughs> I Kovacic. Proszę bardzo.
No, powiem ci, że tak dobiło w tej paczce u ciebie.
Syto, syto.
U mnie Marcus Thuram, Levi Colwill, Colwill, Alex Telles, Jose Maria Jimenez, Luis Suarez, Nicolas Otamendi, Otamendi i jeszcze B V B, czyli Karim Adeyemi. Proszę Państwa, tak to u nas wygląda, ale, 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 ale.
Ale?
Jeszcze jeden wybór z kart odrzuconych przeciwnika.
A, dobrze.
Ty Di Marii nie wziąłeś?
Nie.
O, a dlaczego? Bo jest stary?
Nie, nie, nie.
Tu.
Dobra, to ja już wiem.
Ty już wiesz?
No. Valverde.
Valverde. Jest V A R. Federico Valverde! Cieszę się z zawodnika Realu Madryt.
Penalti a favor del Real Madrid.
No dobra, to ja, żeby się podziało, to wezmę sobie Sergio Ramosa.
Dobrze.
A co? Niech sobie przyjdzie do Leeds i niech sobie zagra. A jak będziemy grać, to zapraszamy Państwa już teraz na kanapę. I wylądowaliśmy w FIFA, proszę Państwa, a razem z nami ostre orzeszki.
Pinatsy. Orzeszki.
Przegrany. Przegrany będzie jadł.
Przegrany. Tak jest.
No, no to już się przyznał. W takim razie będzie jedzone. A zobaczcie, jak wyglądają nasze potężne składy. Przypominam, Leeds, Juventus.
Tak jest.
Zaczynasz od siebie?
Neuer na bramce. E, Gallagher e, z pomocy na obronę. E, De Vrij, Cambiaso, e, Davies, e, Vini, Kovacic, Rodrigo, Weah i w ataku Griezmann i Nkunku.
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 U mnie Adeyemi, Thuram, Brandt na prawej pomocy, Valverde, De Bruyne, Foden. No, tu jakby ten Brandt był za kogo innego, to by była ładna pomoc. Ale z tyłu jeszcze Jimenez, z środka na prawo Otamendi, Gvardiol, Alex Telles i Janek Sommer. W takim razie
Powodzenia.
powodzenia i smacznego.
Grajmy, niech wygra lepszy.
Ale grają, ale chłopaki grają. Uj, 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 uj. Uj, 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 uj.
Nie, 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 nie.
Uj, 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 uj.
Trzecia minuta. Co to się stało? Co to się stało?
O, jak to wyjął!
Aj, aj.
Co ty robisz?
No nie!
Ale jak to wyjął, co?
No.
Mhm.
Jest!
Spalony?
Oby nie.
Nie, nie było.
Jest jeden jeden. Pięknie.
Adeyemi De Bruyne, puu, ładnie Adeyemi, ładnie Adeyemi, uj, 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 Adeyemi!
Nie, nie, nie. Uuu.
Ale jak tam przełożył wariat. Gdzie jest środek pola, ja się pytam. Tu, kasacja!
Aj, aj, aj.
Ładna piłka.
Puh.
Uuu, złapał.
Uuu. Manuel.
Neuer.
Mm-mm, mm-mm. Kasacja, kasacja.
O, karny, panie sędzio!
<laughs> No, mojego trafił.
Co jest? Co jest?
On przede wszystkim swojego trafił. I jeszcze Teles będzie rozprowadzał piłkę. I ładne dogranie. Ojej!
Uuu.
Pu!
Ło!
Jezusie! Pieronie. Valverde. Oj. Faulujesz mi gościa. Valverde ma petardę. Ale się złożył. Szkoda, że nie w bramkę ten strzał był.
Koniec pierwszej połowy.
Spocony lekko jest.
No, są emocje.
<laughs> To go goń, to go goń. Nie było, nie było, nie było.
O, karny, panie sędzio!
Nie, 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 przed polem, przed polem, przed polem, przed polem, przed polem, przed polem.
Oczywiście! Czerwona, jak przed polem, jak przed polem.
Zobacz. Zobacz, przed polem. I... No, akurat nie wiadomo.
No, linie nie pokazują.
No i... Przed polem!
Co?
Przed polem, ale ja mówiłem!
Co?
Przed polem!
Jak?
Normalnie, no tu jest linia i przed polem. Kurde, ty, mój, gdzie jest mur? Gdzie jest mur, panowie?
Uff.
Ale mur mi się rozszedł.
Dobrze.
Wracaj, wracaj, byczek. Wracaj.
Jest! Pięknie! Antoni Griezmann, druga bramka, dwa jeden. Tak jest, tak jest, prowadzenie. Zobaczmy to jeszcze raz.
Nie, nie oglądajmy. Ale stąd leci głos tylko, przepraszam.
Proszę bardzo, jest taniec, jest taniec.
<laughs> Zobacz go, zobacz go, jaki pobudzony.
Proszę bardzo.
Ale tu...
Odległość od bramki osiemnaście metrów.
Nie, no ale wsadził idealnie.
Pum. Idealny timing.
Antoine umie. Dobra, patrz teraz, patrz teraz, co się będzie działo.
Dobrze, gramy. Uuu!
Wracaj, Valverde, dobra.
Niantek.
O nie, o nie, o nie! Nie było, no nie było, no jaki w piłkę przecież trafił!
Nie! Karny, panie sędzio, czerwona! Czerwona dla niego!
Ale, no ale zobacz, nie, no ale zobacz, że w piłkę przecież trafił.
Czerwona!
Ale w piłkę trafił.
Jak w piłkę?
O, no w piłkę, no.
Wjechał mu w nogi.
No wcześniej może tam zahaczył innego, ale ogólnie to w piłkę to było.
Ogólnie to tak, ale trochę też w nogi.
O Jezusie, jakie ustawione. Uuu, pu!
Jest!
Kurde, jakie okno, ty!
Jest! Griezmann! Hat-trick. Nie klasyczny, ale trzy brameczki są. Tak jest, tak jest! O, o!
Ja muszę jechać do domu.
Będzie jedzony, będzie jedzony, będzie jedzony.
Ja mu... Nie, Bartek, kiedy indziej to dokończymy. Ja muszę jechać. Naprawdę, ja muszę jechać do domu. Pum. Pięknie, pięknie, pięknie.
Ach, piękny, piękny, szósty ślizg.
Faul, faul! To jak mój leży, to nie ma?
Jak twój leży, to nie ma. Otóż to.
Grajżeż normalnie, no co ty na czas będziesz tak miętosił teraz?
Gram, gram. Nie ma czas.
Jaki to jest gość?
Nie, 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 nie.
Faul, czerwona kartka, to jest czerwona kartka za takie zachowanie.
O, o, żółta może, żółta i ostrzeżenie.
Czerwona kartka, sam na sam wychodził. Co za gość z ciebie jest?
I żółta.
Czerwona! Bardzo dobrze.
Aj, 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 niedobrze.
Ile, ile jeszcze? Kurde, może być za mało czasu. Maćku, Maćku, ty jesteś w stanie to zrobić. Ojej, ale no nie takimi wrzutkami, ale takim strzałem! Jest! trzy do dwóch!
Nie, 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 nie.
Lecimy, bierz piłkę, bierz piłkę, bierz piłkę! Bierz piłkę, trzy do dwóch. Dobrze, dobrze, a ty grasz w dziesiątkę. Kłopoty, co, Juve?
Troszkę tak.
Zobacz, co się dzieje, zobacz.
Co ty odpalasz? Śmigła?
Tak, lecimy. Zobacz. Lecimy. Lecimy. Lecimy.
Kurde, no nie wierzę, nie wierzę.
Pięknie, ależ zachował spokój.
Nie damy rady, nie damy rady!
Jest! Pięknie! Griezmann! Griezmann! Czwarta bramka, cztery, cztery bramki. Anthony Griezmann. Cóż za mecz, cóż za mecz. Powtórzmy, Juve cztery.
Myślałem, że jeszcze mecz powtórzmy. <laughs> Już się prawie ucieszyłem. Proszę Państwa, no tu się chłopaki w szatni cieszą. Juventus wygrywa cztery do dwóch z Leeds.
Tak jest.
Także będziemy losować i zaraz będę go zjadł.
Będziesz go jadł.
Nie wiem, o co tutaj chodzi, bo tu jest kilka poziomów ostrości. Od taki easy peasy do... What the fuck?
Ja mogę dwa easy peasy. No.
Nie, no to zoom, jak bawimy się? To jak...
Nie?
<laughs>
<laughs> Nagrę, nagrę wygrałem, to się chcę bawić.
Jeżeli ty weźmiesz tą dwójkę, to ja wezmę najostrzejszy. What the fuck?
No dobrze, dobra, dobra.
Warm up. Dwójkę. A ja biorę tego najostrzejszego. No trudno, niech się dzieje. Także pod ten meczyk.
Na zdrowie.
O kurde! O kurde!
No mój jest pikantny, także współczucia. Ale tak to jest, jak się przegrywa. Będzie żył. Chyba.
A co to za życie? No opowiadaj widzom coś.
<laughs> Nie ma co powiedzieć, trzeba patrzeć. Patrzcie na człowieka, który cierpi.
Co, zadowolony jesteś z siebie?
Nie, no po prostu sprawiedliwość. To chyba na tyle, no trzeba kończymy, trzeba go zawieźć gdzieś. Albo dać mleko jakieś, do żabki trzeba iść.
O, mleka, mleka daj. Dobra, kochani, yy, kończymy to, ja muszę iść po kefirek.
Macie gdzie po kefir? To była przyjemność.
No. <laughs> Trzymajcie się, do zobaczenia. Au!
Au.